Cześć widzowie, dziś w NaPoboczu nowy niesamowity Cadillac Escalade, nowe BMW M2 CS wycenione w Polsce oraz plotki o Maździe RX-9. Zaczynamy! Wielka Brytania finalnie i oficjalnie opuściła Unię Europejską po 47 latach członkostwa. Decyzja ta z pewnością wpłynie na wiele gałęzi gospodarki, a m.in. przemysł motoryzacyjny. Jednym z producentów zaniepokojonych przyszłymi kwestiami sprzedażowymi jest BMW oraz Mini, które już teraz opóźniło wprowadzenie modeli następnej generacji. Ta decyzja pozwoli firmie zaoszczędzić aż 12 miliardów euro do 2022 roku. Nowe projekty samochodów kosztują około miliarda euro na każdy model, w to wliczają się koszta badań i rozwoju konstrukcji. Zwykle trwa to około 6 lat. Obecne modele dostępne w gamie Mini produkowane są w dwóch fabrykach, w Oxford w Wielkiej Brytanii oraz w Born w Holandii. Oba zakłady będą potrzebowały solidnych zastrzyków gotówki, które umożliwią przeprojektowanie linii produkcyjnej. BMW wstrzymuje się jednak z inwestycjami do czasu zakończenia negocjacji gospodarczych pomiędzy Wielką Brytanią a Unią Europejską. Plotki o tym, że Mazda planuje wypuścić na rynek nowe coupé, pojawiają się od lat. Teraz doczekaliśmy się kolejnej obiecującej zapowiedzi. Serwis Jalopnik podaje, że w Japonii trwają prace nad kolejnym modelem z serii RX, który miałby otrzymać nazwę RX-9. Byłby to sportowy samochód napędzany turbodoładowanym silnikiem o mocy od 350 do 450 koni mechanicznych. Nie byłby to jednak silnik Wankla, a jednostka z serii Skyactiv X, czyli rzędowy sześciocylindrowy silnik wykorzystujący technologię znaną z Mazdy 3. Całkowity moment obrotowy miałby trafiać na tylną oś. Samochód miałby też zostać zbudowany na nowej płycie podłogowej. Zobaczymy, która z tych plotek okaże się prawdą. BMW M2 doczekało się nowej wersji po długim okresie oferowania jedynie odmiany Competition. Teraz polscy klienci będą mogli wybierać też rasowy wariant CS, czyli Competition Sport. Model ten wyróżnia się dodatkami z włókna węglowego, a m.in. maską, przednią dokładką, tylnym dyfuzorem, spoilerem, obudowami lusterek oraz dachem. Oprócz tego w ofercie pojawił się specjalny lakier Misano Blue oraz adaptacyjne zawieszenie Adaptive M Suspension oraz zmodyfikowany układ wydechowy. Auto ma charakteryzować się lepszą przyczepnością, niższym środkiem ciężkości oraz bardziej bezpośrednim prowadzeniem. Bawarski producent podkręcił również silnik. 3-litrowy rzędowy sześciocylindrowy benzyniak otrzymał teraz moc 450 koni mechanicznych oraz 550 Nm momentu obrotowego. Całość mocy przenoszona jest bezpośrednio na tylne koła za sprawą sześciobiegowej skrzyni manualnej lub ośmiostopniowej przekładni dwusprzęgłowej. Za sprawą tej pierwszej auto osiąga pierwszą setkę w 4,2 sekundy, natomiast z automatem robi to o 0,2 sekundy szybciej. Ile kosztuje wariant M2 CS? Cóż, bagatela 441 tysięcy złotych, czyli aż o 140 tysięcy złotych więcej niż M2 Competition. Konkurentem auta jest Porsche 718 Cayman GT4 w podstawowej konfiguracji dostępne od 478 tysięcy złotych. Znamy już polskie ceny nowej Skody Octavii. Niestety sytuacja, która zszokowała w przypadku cenników nowego Golfa, powtarza się i tutaj. Najsłabsze wersje napędowe dostępne będą dopiero za kilka miesięcy, zatem auto wchodzi do salonu z wyższymi wersjami. Póki co najsłabszym motorem będzie benzyniak 1.5 TSI 150 koni, dostępny z sześciobiegowym manualem. Ma kosztować dokładnie 94 750 zł. Oprócz tego do wyboru będą póki co dwa diesle, 2.0 TDI 115 i 150 koni. Później gama zostanie zaktualizowana o hybrydę plug-in oraz bazowe jednostki napędowe.
Wysoka cena jest wynagradzana sporym wyposażeniem. Już za 82 200 zł otrzymacie system bezkluczykowy, system multimedialny z wyświetlaczem o przekonnej ponad 8 cali, asystenta pasa ruchu czy 16-calowe aluminiowe felgi. Za 94 tysiące natomiast stajecie się posiadaczami Octavii w wersji Ambition z czujnikami parkowania z tyłu, kamerą cofania, tempomatem, czujnikiem deszczu i zmierzchu, 17-calowymi felgami. Dopłata do kombi wynosić będzie 4000 zł. Dajcie znać, co sądzicie o cenach. UAZ od lat słynie z budowy samochodów użytkowych oraz terenowych. Najnowsza wersja modelu UAZ 469 to SGR Expedition. Pod tą nazwą kryje się furgonetka z napędem na cztery koła przygotowana na najcięższe warunki drogowe. Auto otrzymało wytrzymałe zderzaki z przodu i z tyłu, metalową płytę chroniącą podwozie, wyciągarkę oraz drabinę prowadzącą na dach, na którym zamontowano wielki metalowy bagażnik. Z tyłu montowane jest również pełnowymiarowe koło zapasowe, a auto osadzono na oponach terenowych 225 na 75 R16 BF Goodrich. Moc pochodzi z czterocylindrowego silnika o pojemności 2,7 i moc 111 koni mechanicznych oraz 198 Nm momentu obrotowego. Jedyną dostępną skrzynią biegów jest konstrukcja pięciobiegowa manualna. Podczas normalnej jazdy auto ma napęd na oś tylną, natomiast później można ręcznie dołączyć napęd na cztery koła. Wewnątrz jest spartańsko, choć wersja SGR Expedition zawiera takie udogodnienie jak podgrzewane przednie fotele. Zainteresowani klienci mogą wybierać pomiędzy lakierem jasno-pomarańczowym a oliwkowo-szarym. Abt Sportsline wzięło na warsztat nową generację modelu Audi RS6 Avant C8 i trochę go podrasowało. Najważniejsze zmiany zaszły oczywiście pod maską. Tam zamiast fabrycznych 600 koni i 800 Nm znajdziemy teraz dzięki Abt Performance Upgrade aż 700 koni i 880 Nm. W ten sposób udało się polepszyć wynik przyspieszenia do setki o 0,3 sekundy z 3,6 do 3,3 sekundy. Dodatkowo pojazd osadzono na specjalnym zestawie kutych felg. Oprócz tego nie zaproponowano żadnego ciekawego pakietu stylistycznego. Należy w końcu pamiętać, że to nie ostatnie słowo i firma pracuje nad nowym modelem RS6R. Ta topowa wersja w generacji C7 mogła pochwalić się mocą 730 koni. W nowym modelu można się spodziewać wartości rzędu 750 do 800 koni mechanicznych. Wciąż drepczemy w miejscu w oczekiwaniu na najnowszą generację BMW M3 i zastanawiamy się, czy otrzyma brzydki pionowy grill, czy może jednak nie. Alpina nie czeka i wycenia swój model o nazwie B3. Od prezentacji tego samochodu minęło trochę czasu, ale wciąż nie wiadomo było, ile zażyczy sobie za niego niemiecki producent. Sedan to wydatek około 350 tysięcy złotych, zaś Touring wyceniony został na 358 tysięcy złotych. Nie ma póki co alternatywy dla tego modelu dla szukających mocnego BMW serii 3. Póki co najmocniejszym wariantem jest M340i X-Drive z 374-konnym silnikiem. Alpina zaś wycisnęła z tej samej jednostki napędowej aż 462 konie oraz 700 Nm. Auto przyspiesza do setki w 3,8 sekundy i osiąga prędkość maksymalną równą 300 km na godzinę. Do tego posiada dyferencjał o ograniczonym uślizgu, adaptacyjne zawieszenie o sztywniejszej charakterystyce, grubsze stabilizatory i wydajne hamulce. Oczywiście wisienką na torcie są 19 lub 20-calowe aluminiowe szprychowe obręcze.
Ford zaprezentował swoje wyniki finansowe za rok 2019. Nie była to szczególnie ekscytująca konferencja, ale może właśnie dlatego amerykański producent postanowił przedstawić swoje plany modelowe na najbliższy czas. Przede wszystkim zapowiedziano 5 nowych modeli, które mają pojawić się na rynku jeszcze w tym roku. Jedną z najważniejszych nowości, nie dotyczących Europy, jest pierwszy hybrydowy Ford F-150. Ma lekko wyróżniać się wyglądem, choć nie jest to powiedziane w 100%. Ogółem informacji na temat tego samochodu jest niewiele, a wszelkie domysły bazują jedynie na przyłapanych, zakamuflowanych prototypach. Z zewnątrz samochód będzie charakteryzować się ewolucyjną stylistyką z lekko przeprojektowaną atrapą chłodnicy oraz reflektorami. Wewnątrz znajdzie się system multimedialny Sync 4 oraz 12-calowy ekran dotykowy na środku deski rozdzielczej. Oprócz napędu hybrydowego w przyszłym roku pojawi się też wersja w pełni elektryczna pick-upa. Póki co klienci będą mogli wybierać również pomiędzy 2.7 EcoBoost V6, 3.5 EcoBoost V6, 5.0 V8 oraz wysokoprężnym 3.0 V6. Oprócz wielkiego pick-upa Ford planuje wprowadzenie też małej terenówki, póki co nazywanej Baby Bronco. Ma bazować na konstrukcji Forda Escape i będzie napędzana m.in. silnikiem 1.5 EcoBoost 182 konie i 240 Nm oraz 2.0 EcoBoost 253 konie oraz 372 Nm. Pojawi się też wariant hybrydowy. Ford ma zamiar również tej wiosny zaprezentować duży model Bronco oraz Mustanga Mach-E. 2 lata temu Seat oficjalnie wprowadził na rynek swoją nową sportową submarkę o nazwie Cupra. Najpierw do oferty trafił osamotniony do tej pory szybki SUV o nazwie Cupra Ateca o mocy 300 koni mechanicznych. Prezentowany był również koncepcyjny sportowy wariant Ibizy oraz Cupra Formentor, która miałaby być drugim sportowym hybrydowym SUV-em. Dzięki dzisiejszym szpiegowskim zdjęciom widać, że auto jest w trakcie testów i nie różni się z zewnątrz zbyt mocno względem prezentowanej wcześniej wizji. Widać wyraźnie ostrą, zadziorną stylizację, nieco podobną do nowego Seata Leon. Najprawdopodobniej przyszły model Cupra Leon również otrzyma ten sam hybrydowy napęd, który pojawi się w nadchodzącej Cuprze Formentor. Będzie to silnik turbodoładowany benzynowy 1.4 TSI połączony z silnikiem elektrycznym. Podobna konfiguracja będzie zasilać też nadchodzącą Skodę Octavię RS i V. Koreańczycy szykują się do premiery nowej generacji Hyundai'a i20. Póki co zaprezentowano pierwsze szkice tego samochodu segmentu B. Auto zaprojektowano według nowego języka stylistycznego marki. Atrapa chłodnicy zostanie powiększona i poszerzona, a sama sylwetka samochodu będzie niższa i szersza dzięki przetłoczeniom po bokach. Tył przypominać będzie odrobinę Skodę Scalę z ciemną górną częścią klapy. Wewnątrz znajdzie się ekran systemu multimedialnego oraz elektroniczna tablica zegarów. Podsumowując, na desce rozdzielczej znajdą się dwa ekrany o przekątnej ponad 10 cali. Nowy Hyundai i20 zadebiutuje podczas targów w Genewie w marcu. Nowy Cadillac Escalade ujrzał światło dzienne, czyli ulubiony samochód amerykańskich raperów oraz celebrytów. Ociężała sylwetka samochodu w gruncie rzeczy nie uległa zmianie, natomiast adaptacja nowoczesnych dodatków zmieniła go nie do poznania. Przede wszystkim w przednim pasie dominuje gigantyczna atrapa chłodnicy, niemal zajmująca całe czoło samochodu. Otoczona jest dwoma cienkimi przyciemnionymi LEDowymi reflektorami oraz pionowymi światłami dziennymi znajdującymi się poniżej. Z boku rzuca się w oczy kanciasty profil oraz duża ilość przeszkleń. Tył pojazdu jest najbardziej podobny do poprzednika, natomiast zyskał teraz znajdujące się na rogach nadwozia wysokie tylne LEDowe lampy, biegnące praktycznie przez jego całą wysokość. Do napędu służyć tu będzie silnik 6.2 V8 420 koni i 623 Nm, oraz 3.0 277 koni i 623 Nm. Nikt nie zwraca tu jednak uwagi na emisję CO2 i nie ma o tym mowy w cennikach samochodu. Ekrany na desce rozdzielczej mają w sumie przekątną 38 cali, jest ich 3 i są wykonane w technologii OLED. Na dodatek to pierwszy w branży zakrzywiony ekran OLED. System nawigacji wykorzystuje technologię rozszerzonej rzeczywistości, co umożliwia nakładanie na obraz z kamery wirtualnych wskazówek ułatwiających orientację na np. Skrzyżowaniach. Identyczne rozwiązanie znaleźć można w Mercedesie. W skład systemu audio AKG wchodzą 3 wzmacniacze i 36 głośników, a komunikaty z nawigacji są kierowane z głośników ze strony, w którą trzeba będzie wykonać manewr. Auto dysponuje również systemem Super Cruise, będącym namiastką autopilota. Auto potrafi prowadzić samochód po autostradzie i zwalnia kierowcę z trzymania rąk na kierownicy. Standardowo silnik napędza oś tylną, ale opcjonalnie można zamówić wersję z napędem na 4 koła. Dzięki za dzisiejszą obecność i miłego dnia. Nie zapomnijcie subskrybować kanału Jazdy Próbne i oglądać nas również jutro rano.